Gothic na silniku Unreala od Bonkola. O, ty, ja chcę to strasznie zobaczyć. Dawaj, pokazuj. Z tym Gothiciem to jest ciekawy projekt, bo to jest tak, że przenieśli Gothica na Unreala, ale jego przenieśli tylko dosłownie tak jak Daggerfalla, czyli to są te same tekstury, to są te same mesze, czyli siatki, ale korzysta to z całego oświetlenia Unreala i kurwa, ciekawy jestem, jak to wygląda.
Jak wygląda najlepsza polska gra po odnowieniu i przeniesieniu jej na nowy silnik, czyli Unreal Engine? Mowa tutaj oczywiście o Gothicu 1. Mam nadzieję, że o innej grze nie myśleliście. To właśnie w tym materiale zobaczymy. Słów kilka powiem odnośnie tej wersji. Jak ją zainstalować, to już za chwilę.
Bonkol, największy polski streamer.
A następnie jak wygląda,
Ej, widzowie, całkowicie szczerze, czy waszym zdaniem jest inny streamer, który jest bardziej polski jak Bonkol? <laughs> Bonkol? Moim zdaniem, ja to mówiłem ostatnio, że jak są ambasadorzy Twitcha, to Bonkol powinien być polskim ambasadorem Twitcha. Ja nie wiem, czy jest, ale Bonkol, ty piszesz such, to nie musi być, wiesz, negatywnie nacechowane. <laughs> To ma polski uśmiech. <laughs> Smiles in Polish. <laughs> Jak idealnie się zapauzowało. Bonkol, ty się zgłosiłeś na ambasadora Twitcha, ty byś idealnie do tego pasował. Jesteś OG platformy, siedzisz na niej kilka lat, jesteś regionalnym patriotą bardzo mocnym, bardzo dużo mówisz o polskich grach, bardzo dużo polskich gier ogrywasz. Moim zdaniem ty naprawdę, ty jesteś... Jeżeli mielibyśmy na przykład wysłać zdjęcie polskiego streamera do kosmosu, żeby to UFO odczytało, to ty powinien zostać wysłany. To zdjęcie. <laughs> Dobra, oglądają.
można powiedzieć, na nowszym, lepszym silniku, chociaż tutaj nie mówimy o Unreal Engine 5, tylko o czwórce, ale okazuje się, że po przeniesieniu Gothica 1 na
Ej, widzowie, wy mówicie Unreal czy Unreal? Ja od razu zaznaczę, że obie formy są poprawne. Możesz mówić Unreal, możesz mówić Unreal. Ja na zmianę często. Ja kiedyś mówiłem Unreal, a Zajf zaczął cały czas mówić Unreal, Unreal i ja zacząłem też mówić Unreal. I chyba częściej mówię Unreal, ale bardziej mi się podoba Unreal.
Unreal 4 też możemy liczyć na, można powiedzieć, takie fajerwerki, w sensie no ewidentne zmiany. Zacznijmy od tego, że jeżeli nie posiadacie Gothica jeszcze na Steamie, to oczywiście można kupić osobno jedynkę, dwójkę i trójkę. Jest też taki Gothic Universe, to jest taka trylogia razem z dodatkami, jeżeli te
Widzowie! Jezu, 120 zł na Steamie, na Instant Gaming to kosztuje 3 zł.
dodatki były na przykład w dwójce i trójce. I to możecie kupić za kilkadziesiąt złotych, natomiast tutaj element sponsorowany od G2A. Ja stworzyłem specjalny link i w opisie go dam.
No właśnie. 8 zł?
To jest trylogia
Nie no, Dawid, proszę. Stary, u konkurencji taniej, co ty gadasz? Gothic. <laughs> Co on gada, widzowie?
<laughs> Słuchajcie, widzowie, ja u konkurencji siedzę. Chłopie, tutaj taniej jest, patrz. Ceny na Polski. U mnie 5,40. Jak Polacy, słuchajcie, pod stadionem sprzedający majtki, jak warszawiacy w latach 80. Panie, u mnie taniej, chłopie. Dawid, co ty, panie, to jest <laughs> góra połowy warte.
O nazwie Gothic Universe i ona kosztuje, moi drodzy, na G2A 7 zł. Także korzystajcie, jest to tanio, praktycznie za darmo i ta wersja wam także pozwoli grać zarówno w tego Gothica, jak i na przykład w Kroniki Myrtany, jeżeli byście chcieli kiedyś grać.
To jest niesamowite, no nie? Że te gierki potrafią być tak tanie teraz.
Przechodzimy, jak zainstalować. W naszej bibliotece musimy
Właśnie, Dawid, ogarnij to. Kup tanio, sprzedaj drożej. Dobrze myślisz.
wybrać Gothica 1. We właściwościach tego produktu przechodzimy do zakładki beta. To tutaj musimy użyć takiego tajnego, można powiedzieć, hasła, które odblokuje nam ukrytą betę. Hasło to brzmi The Colony is not Unreal. Tutaj literki też są ważne, mała, duża, także możecie sobie przepisać
Ej, poczekajcie, kto to robi? To THQ Nordic to zrobiło?
dokładnie, jak to wygląda. Po kliknięciu sprawdź kod musimy wybrać teraz odpowiednią wersję beta i jest to Unreal Beta. W tym momencie możemy po prostu ściągnąć całą wersję gry. Waży ona chyba ze 4 giga. No i cóż, przechodzimy do odpalenia. Na starcie
To jest związane z remake'iem Gothica?
wita nas menu
Fani to zrobili i przepchnęli to do... tak, że to jest na Steamie dostępne?
i odnowiony interfejs z opcjami oraz ustawieniami graficznymi, których kiedyś nie było, w tym jakieś zaawansowane
Ej, może to się zakończy tak jak z Daggerfallem, że po prostu taki go-to version tego Gothica to już będzie Unrealowe.
ustawienia detali, nawet powyżej Epic można ustawić, także tutaj ewidentnie daje nam do zrozumienia, że będzie trochę ładniej to wyglądać.
Tylko że Daggerfall jest na Unity, nie?
Czy tak jest, no to odpalamy grę i się przekonamy. Na starcie wita Was Diego, raczej nas wszystkich jako graczy, natomiast nie mamy tutaj żadnych przerywników, intra ani trailera, po prostu jesteśmy wrzuceni od razu od razu do naszej doliny.
Ale jak oni dziwnie stoją. Ale mają te szkielety bardziej zaawansowane, nie? Bardziej ruchome mają te szkielety. To od razu widać.
I tutaj rozpoczyna się tak naprawdę zabawa ze szukaniem nowości w interfejsie. Na samym starcie widzimy ewidentnie, że grafika jest trochę lepsza, ale ta grafika można ją porównać bezpośrednio do zainstalowanych modyfikacji graficznych.
A ja wam muszę coś powiedzieć, nie? Ja nie kupuję upgrade'owanie Gothica. Wydaje mi się, że Gothic jest ostatnią grą, która potrzebuje remastera. W ogóle mnie to nie jara. Dla mnie Gothic jest idealny taki, jaki jest. Nie widzę potrzeby go remasterowania. Często streamerzy, jak siadają do Gothica, to wgrywają w niego stary jakiś NB-ki, jakieś światła, jakieś uniony, inne tego rzeczy. I na przykład rozumiem, dlaczego wgrywają uniony ludzie, którzy robią challenge w Gothicu, żeby go przyspieszyć, ale jak masz takiego starego, oldschoolowego Gothica z tymi rozpikselowanymi teksturami i nagle wgrasz do niego nowoczesne światło RTX, to to wygląda tak niekonsekwentnie, że nie jestem w stanie w niego grać wtedy. I dla mnie piękno Gothica leży w tej jego oldschoolowości.
Uwielbiam tą oldschoolowość Gothica. Naprawdę ją kocham.
Albo do przeniesienia takiego Gothica na DirectX 11.
Ty, ale tu nawet movement jest inny.
Te modyfikacje bardzo podobnie wyglądają.
I kamera jest inna.
Natomiast zobaczcie, jak bezimienny się rusza. Chodzi tutaj jak jakiś gigachad. Dużo płynniej to wygląda, zarówno przy wolnym chodzeniu, jak i bieganiu oraz przy na przykład pływaniu w tym pierwszym, można powiedzieć, jeziorku. Widać także, że te animacje są troszkę inne, bardziej płynne. No i daje to nam takie nadzieję, że kurde, może będzie fajnie się grało. Przypadkowo nawet natrafiam na jakieś dodatkowe okrągłe interfejsowe koła wyboru przez przypadek na scrollu, a następnie zainteresowałem się ustawieniami z poziomu gry.
O, to fajne.
Co tutaj, jak wygląda interfejs i jakie zakładki
Nie! Nienawidzę interfejsu z Gothica 2. Uwielbiam interfejs z Gothica 1. Ja wiem, że jestem jednym z niewielu, ale podział na te konkretne kategorie, na potki, na przedmioty questowe, na rośliny, na pancerze, na bronie i po prawej i po lewej stronie rozłożone sklepy, mi się to tak podoba w Gothicu 1. To jest tak unikalne dla Gothica. Większość osób woli ten ekwipunek z Gothica 2, ale on już jest taki suchy.
tutaj mamy. No ewidentnie widać, że interfejs jest odnowiony. Mamy to przeniesione, można powiedzieć, w bardziej przejrzysty, taki unowocześniony sposób.
To nie podoba mi się w ogóle.
Dodatkowo, co warto powiedzieć, język, niezależnie jaki wybierzemy, a jest to, no powiedzmy, są cztery języki, jest angielski, niemiecki, rosyjski i polski, to nie ma znaczenia, jaki wybierzemy, i tak dostaniemy nie to, co chcieliśmy.
Zmiany interfejsowe na minus.
I'm looking for a weapon.
There should be some old weapons by the derelict mine further down.
Если бы Гомезу не понадобилась эта женщина, она бы сидела в тюрьме или не знаю.
O, zajebiście. Ty to challenge.
To znaczy, jeżeli wybierzemy polski, to postacie będą mówić po rosyjsku z napisami niemieckimi. Jeżeli wybierzemy niemiecki, to postacie będą mówić w dialogach słownie po polsku, ale napisy będą w cyrylicy i tak dalej, i tak dalej. Także mocno się tam pokiełbasiło w tych plikach.
<laughs> Zajebiście. Ty nie wiesz, co chcesz ten. Nie wiesz, co chcesz powiedzieć, ale słyszysz, rozumiesz, ale nie potrafisz konstruować zdań, więc randomowe teksty z cyrylicy wybierasz. Zajebiście.
Ale da się to tak jakoś zrobić, żeby mówiły one po polsku i żeby na przykład napisy były po angielsku czy niemiecku, <laughs> także da się w to jakoś tam na początku pograć. Oprócz tego nie ma takich, podobno reportują tutaj testerzy, że nie ma Access Violation, czyli tego jednego z najbardziej popularnego killera, jeśli chodzi o errory i błędy. Natomiast ja trafiłem na taki błąd, co prawda inaczej się nazywał, ale Fatal Error mi wyskoczył. Sam bezimienny zdecydowanie płynniej się porusza. Wygląda jakoś tak bardziej muskularnie, trochę taki napakowany. I jego sposób skakania oraz spadania z wyższych jakichś takich krawędzi wygląda dosyć inaczej.
Pytanie, jak to gameplayowo na walkę się przełoży, nie?
To znaczy nie chcę mówić, że wygląda gorzej czy lepiej, po prostu sami się przekonajcie, jak on wygląda i jak on się porusza. Troszkę tak bezwładnie jakby leci i porusza się.
Nie? To może dziwnie na walkę wpłynąć.
Ja wam powiem, że to mi przypomina postacie, które są animowane na YouTubie w filmikach, takie machinimy.
Aha, będzie zaraz.
Dobra, przechodzimy teraz do żuczka. Tutaj przychodzi do pierwszej interakcji próba walki. Powiem wam szczerze, że to nie jest takie łatwe, bo ja używałem podstawowej wersji walki, klikanie w myszkę. I tutaj kliknięcie w lewy przycisk myszki nie powoduje ataku, nie wiem dlaczego, ale na przykład jak klikniecie w niego 5 razy, to nagle się odblokuje ten atak i czasem kopnie, czasem uderzy ręką. Zupełnie nie mam pojęcia, kiedy dochodzi do tego ataku i co powoduje właśnie tą interakcję. Idziemy dalej, to oczywiście napotykamy już na jakieś pierwsze, większe przeszkody, jakieś itemy, to podnoszenie itemów, zbieranie, wszystko działa tak samo.
A czemu on już tak miecz mocno trzyma? Jakby był zaawansowany w nim.
Nawet ten ekwipunek, który tutaj
Nie, dobra, do wyjebania ten Gothic, kurwa. Stary Gothic ma tak dobry system walki. To jest dziwne, ale on jest dobry, on jest skillowy. To jest coś, co przykłada umiejętności na gracza i ja to kocham, bo to jest soulsowe. To nie, do wyjebania ten Unreal Gothic.
widzicie i zakładanie tych przedmiotów wygląda też podobnie, bo możemy przedmiot wyrzucić, założyć go albo na przykład założyć do ekwipunku, albo wyposażyć w naszą postać.
Czy Gothic jest Souls-like? Nie, ale element walki Gothica przekłada ci skilla na gracza, ponieważ w Gothicu na pierwszym poziomie możesz wszystko zabić.
I walki są trudne
W Gothicu 2. W Gothicu 1 masz system pancerza, który ci zabrania to robić, bo pancerz jest absorbem odgórnym damage'a, no nie? I to się po prostu odejmuje, a w Gothicu 2 zawsze zadajesz minimalnie 5 obrażeń i w Gothicu 2 to jest zajebiste. Każdego przeciwnika możesz zabić hitless na pierwszym poziomie. To jest świetne.
przez tą właśnie zbugowaną aktualnie mechanikę, ale gdy nam się uda za pierwszym czy tam piątym razem, gdy nas zabije ktoś po drodze, no to uda nam się dojść do na przykład starego obozu. Tutaj w starym obozie oprócz oczywiście przegadania wielu dialogów, możemy popróbować się pobawić na nowym silniku. Ja zauważyłem taką jedną ciekawostkę, a mianowicie wchodzenie po dachach, bieganie po dachach jest troszkę bardziej urozmaicone, bo kiedyś nie dało się, w ogóle nie było takiej mechaniki w skoku łapania się krawędzi. I tutaj na tym silniku okazuje się, że postać może na przykład biegnąć po jednej krawędzi, skoczyć na drugą oddaloną nad przepaścią i złapać się jej w locie.
O. Śmieszy mnie, jak masz takie, masz stary siatkę zbudowaną z dwóch <laughs> wielokątów i masz na to narzuconą taką teksturę 4K strzechy, no nie?
Po jednej krawędzi, skoczyć na drugą
<laughs> To wygląda tak komicznie zawsze w tych grach. Uwielbiam to, stary. Uwielbiam w tych remake'ach, nie?
oddaloną nad przepaścią i złapać się jej w locie.
Siema, Zajfik.
No niby oczywista sprawa w dzisiejszych czasach, ale kiedyś na Goticzku takiej opcji nie było. Odwiedziłem także nowy obóz i tutaj też nie ma zaskoczeń. Wszyscy stoją tam, gdzie stali, wykonują swoją pracę, zaczepiają nas czy proszą o pomoc. Przy takiej eksploracji standardowej można tutaj zauważyć, że potworki, które normalnie oczywiście nas po jakimś czasie zaczynają gonić, nie tracą w ogóle agro. Dochodzi do takich dziwnych sytuacji, że my potrafimy naprawdę ściągnąć na siebie 5 wilków, 10 kretoszczurów, Biec na przykład aż do krainy orków i dopiero tam gdzieś jak padniemy i zaglądniemy sobie za plecy, to zobaczymy, że faktycznie goniło nas naprawdę połowę całej mapy. Więc tutaj ze traceniem agra jest jeszcze jakiś problem. Pływanie no jest fajne, da się także nurkować, także to nurkowanie niby spoko. Nawet chyba jest taka nowa animacja pływania, nie wiem, jak ona się nazywa, czy to jest specjalny styl pływania delfinem, czy jakoś tak. W każdym razie wygląda całkiem płynnie i ładnie, ale jak zauważyłem, powietrze nam się nie kończy, także tutaj kolejna zbugowana sprawa.
Delfinek, no. Ty, ja lubię pływać, widzowie, muszę się na basen zapisać.
Warto powiedzieć, że gra wygląda po prostu dużo lepiej. Widać to po oświetleniu, widać to po cieniach, które padają z różnych tekstur, z różnych postaci. Nie jest to chyba jeszcze aż tak dobre, jakbyśmy zainstalowali jakąś najfajniejszą modyfikację, jakąś paczkę modów, bo takie mody oczywiście do jedynki, do dwójki także wychodzą.
Ale ja bym mechanik nie zmieniał, nie? No ale to jest całkowity remake, nie? Oni to od zera przypisują.
Jednak mamy to w pakiecie, po prostu instalujemy i to jest na silniku. A wyobraźcie sobie, gdyby jeszcze na tym silniku zainstalować kolejne modyfikacje, to myślę, żeby było ładnie. Problem jest taki, że po przeniesieniu tego ze starego silnika Gothica 1 na Unreal Engine 4 mamy tutaj wysyp błędów, errorów, no i oczywiście te problemy z tymi dialogami, które są niekonsekwentne, czasami są po polsku, czasami po rosyjsku, czasami
Kurwa, ja mam, widzowie, tak. Ja lubię, nie? Takie projekty. Strasznie się jaram takimi projektami. Jak ktoś próbuje tak zedytować grę. Fajna rzecz, ale nie dla mnie, nie? Taki Gothic całkowicie zmieniony. Ja kocham Gothica w takiej formie, jakiej jest.
po niemiecku i angielsku. W różnych momentach różnie mówią, nie mam zielonego pojęcia, dlaczego tak jest. Walka jest bardzo pobugowana, ale jeżeli w te bugi jakoś się wgryziemy i się przyzwyczaimy, to okazuje się, że da się
Ja bym to bardziej zobaczył, biorąc pod uwagę tylko element graficzny, ale bym zostawił całą walkę. No ale jak oni przypisują grę od początku, to ja obstawiam, że oni tej walki po prostu nie ruszyli, wzięli jakiś basicowy system z Unreala i tyle, nie? Wrzucili go jak na razie i tyle niech będzie. Przeskalowali wszystkich przeciwników, nie? Przypisali wartości z Gothica, a dopiero się będą w to zagłębiać.
później nawet pokonać kilku przeciwników, ale tylko tych najprostszych, bo gdy dojdzie do walki z jakimś ludzkim przeciwnikiem albo na przykład większym cieniostworem, to tutaj nie mamy szans, oni biją na hita, my nie jesteśmy w stanie wykonać jakiegoś naprawdę fajnego movementu. Jeżeli posiadacie Gothica 1, to na pewno z ciekawości, z czystej rozrywki, można powiedzieć na godzinkę, może dwie, warto sobie po prostu zainstalować tą wersję. Jak już wam pokazałem, no trwa to dosłownie kilka chwil, wystarczy podmienić odpowiednie tam hasło, ściągnąć tą wersję i zagrać. Dla bezpieczeństwa radziłbym wam wszystkim ściągnąć sobie, zapisać jakoś zapasowo wasze, można powiedzieć, kopie save'ów, no bo nie wiadomo, co tu się stanie, jak to zainstalujecie.
Ja Gothica chyba po niemiecku gram następnym razem.
Sami widzieliście z tym językiem, co tam się pokiełbasiło. Jednak możecie napisać, czy znacie jakieś fajne modyfikacje, które działają praktycznie perfekcyjnie, a zmieniają Gothica nie do poznania.
Rosyjski dobrze brzmi jak Stalker.
Tak testowo tutaj dzisiaj sprawdziłem tego Gothica na Unrealu. Czekamy oczywiście na wieści z remake'a Gothica, który no nie będzie już tym samym, umówmy się, to będzie trochę inna gra, trochę inna przygoda.
Ja bym Kingdom Come'a po czesku ograł, wiecie?
Mimo że będzie posiadała tą nazwę Gothic, to będziemy prawdopodobnie ją inaczej traktować. Jedno jest spoko, że nie ścina i <laughs> działa jako tako. Nie zauważyłem tutaj jakichś spadków FPS-ów, nie zauważyłem tutaj szarpania oraz innych problemów. Także no, daje radę
Pytanie, czy nie ścina, czy może Dawid nie widzi różnicy? <laughs>
mój komputer w tej starej grze, ale na nowym silniku. Cóż mogę zaprosić? Zachęcam oczywiście w opisie sponsorowany ten link do Goticzka, jak chcecie kupić. A ja uciekam testować inne gry.
Pozdrawiam Nexus Live.
Słów kilka dzisiaj o Gothicu było. Jak chcecie i czekacie na Gothica u mnie, no to może się w końcu w tym roku doczekacie. Wchodźcie dlatego na Twitch TV bonkol, bo może tam na live'ie taki Gothic się w tym roku pojawi.
<laughs>
A tymczasem się z wami żegnam. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, dziękujemy Dawid, fajny materiał. Dobra, widzowie, gramy w ten Difficult Game About Climbing.